Cześć moi kochani, witam Was serdecznie w sobotni poranek. Dzisiaj w końcu coś nagrałem, więc dzisiaj otworzymy sobie tą skrzynię i dostaniemy nową emotkę. Otworzymy w końcu jakąś darmową skrzynię znowu od Supercella i będzie to magiczna, ale zanim to wszystko nastąpi, zapraszam Was serdecznie na mojego Discorda, link macie w opisie, powoli go tworzymy z widzami i nie tylko, powoli tam moderatorów nowych rozdajemy, robimy regulamin. Tam też będą brane deki na złodzieja deków i na pewno dzisiaj sobie dodam do znajomych jedną osobę, a raczej już ją dodałem. Tutaj, bo w ogóle parę linków wygasło. Redu, byłeś pierwszy, napisz do mnie prywatną wiadomość, wyślij mi jeszcze raz linka, bo twój link już wygasł, ale dodałem tutaj dzisiaj, wylosowałem na ślepo Franusia. Franusia już mam dodanego w grze. Frank YouTube, właśnie to ten profil, który był na Discordzie, przed chwilą go dodałem do znajomych, witam. Tak od czasu do czasu właśnie na odcinkach będę dodawał wasze profile. Więc serdecznie zapraszam na Discorda, tam dużo rozmawiamy, ja tam się pojawiam, ci co są na Discordzie mogą to potwierdzić, że staram się. No dobrze, no to co, zaczynamy. Oczywiście muszę najpierw wytłumaczyć, dlaczego tutaj mamy GBP, a nie PLN, ponieważ mieszkam w Anglii, mam walutę brytyjską, są to funty brytyjskie. No dobrze, najpierw zaczniemy od tej, w ogóle nie odchodźcie do samego końca, bo pokażę Wam dzisiaj kolejny przeciek nowej emotki Elektro Dragona, który mogliśmy zobaczyć. Ci, co oglądają transmisję z CRL-a, to tam właśnie często się zdarzają przecieki. Już drugi przeciek. Tak samo jak ja Was informowałem na mojej zakładce społeczności na YouTubie odnośnie emotki Prince'a, tak samo E-Dragon jest potwierdzony. Zostańcie. Dobrze. Otwieramy pierwszą, tą darmową skrzynię. Jestem ciekawy, czy wleci chociaż z tej darmowej legenda. Zbieram Dziadka Mroza. Chciałbym Dziadka Mroza. Nagrywa się wszystko ładnie. Chciałbym Dziadka Mroza, żeby mi wpadł. Jeszcze nie ma żadnych epików. I teraz muszą być epiki. Nieba legenda oczywiście. Baby Dragon. <clears throat> Ale chyba tutaj można było się Baby Dragona spodziewać, nie? No właśnie. No i dobrze, i teraz dajcie mi chwileczkę, dokonam zakupu, emotka nowa trafi na moje konto i skrzynia i gold. No i już skrzynia jest, otwieramy tego drafcika, tutaj bez różnicy, bo mam wszystko, tutaj też bez różnicy, bo golda, o tutaj nie, Earthquake'a biorę, tutaj bez różnicy, tutaj bez różnicy, fajnie, że gold wpada. Tutaj 12 tysięcy golda by było.
Albo, dobrze, biorę Cannon Carta. I nie ma Dziadka Mroza, ale jest za to ciężki wybór, ale biorę Mega Knighta. Biorę Mega Knighta. No i tak wygląda moja skrzynia, którą właśnie otworzyłem. I jest kolejny Baby Dragon. No dobrze, a teraz Wam pokażę przeciek kolejnej emotki, która się pojawiła na CRL, na rozgrywkach, więc już się przełączamy. No, mam tutaj podgląd na Reddicie, postaram się link w opisie dać, tutaj play dam i zobaczcie. Jest, widzicie, wyskoczył tutaj, wyskoczył właśnie E-Dragon, jest to kolejny przeciek nowej emotki. Fajnie, fajnie to naprawdę się zapowiada. Fajnie to wygląda, jeszcze raz tutaj puszczę. I można to na właśnie CRL-u zobaczyć. To jest coś w stylu tego Electro Wizarda. Coś chyba w tym stylu właśnie, poczekajcie, tutaj sobie wkleję zamiast tego banego. A, poczekajcie, bo nie przełączyłem widoku, ale ze mnie gapuś. No właśnie. Coś na wzór tego. No dobrze. To by było na tyle, taki króciutki sobotni odcinek. Na pewno dzisiaj wleci jeszcze jeden dosyć ciekawy odcinek po południu, więc czekajcie. A wieczorem o 20:30 robimy live'ika. Zapraszam Was serdecznie, bo gramy Mini Cup Discord. Eliminacje odbyły się na Discordzie. Zapraszam Was na Discorda, link w opisie. A wieczorem gramy Mini Cupa już po eliminacjach, czyli szybciutko nam pójdzie i coś jeszcze sobie pomyślimy. Na razie miłej soboty.